Dobra, dzióbki. Czas na wiadomość dla nas wszystkich. Pamiętacie, ile razy mamy jakiś problem z czymś, próbujemy coś zrobić i nam nie wychodzi? Ja na przykład mam taki problem. Dzisiaj chciałam wyjść po śniadaniu sobie do Żabki, ale złapał mnie atak paniki. Jestem przed okresem i jeszcze dodatkowo mam jakieś dziwne jazdy z cukrami. No po prostu wszystko naraz. No i nie wyszło. I teraz pytanie, jak musiałabym się dostosować do tej sytuacji, żeby mi wyszło? Przede wszystkim nie cisnąć na siłę. To nie jest tak, że jestem koniem zaprzęgowym i ja po prostu popapatajam wszędzie, jak tylko mogę, tylko mam swoje ograniczenia. Wy też macie swoje ograniczenia. Nie chodzi tutaj o jakieś głaskanie po główce, ale chodzi o taką życzliwość do siebie. Może być tak, że po prostu za pierwszym razem wam coś nie wyjdzie i to jest okej. Popełniliście jakiś błąd. No i z tego błędu trzeba wyciągnąć wnioski. W moim przypadku prawdopodobnie jest to po prostu rozregulowany układ nerwowy. Ostatnio nie za bardzo się wysypiałam, bardzo się stresuję ostatnio. Ogólnie dużo rzeczy mam na głowie i to mogło się przełożyć właśnie na to. Dodatkowy po prostu trigger dla strachu i po prostu gotowe. Dlatego tak bardzo ważna jest świadomość siebie samego i to, żeby wyciągać wnioski z tego, co się robi. Bo na tej podstawie możemy dostosować swoje działania. Jak nie wyszło raz, to wyjdzie za drugim razem. Jak nie za drugim, to za tysięcznym. Ale wyjdzie. Dlatego bardzo ważne że jest to, żeby się nie poddawać. Nie wszystko musi być perfekcyjne, nie wszystko musi się udać za pierwszym razem i nie zawsze powinniśmy się w ogóle porównywać do kogoś z zewnątrz. Ktoś przechodził pewne rzeczy wiele razy, które go przygotowały na tą rzecz, która wyszła mu za pierwszym razem. I to też jest okej. My mamy patrzeć tu na siebie, na to, co my czujemy, na to, co my robimy, na to, jakie nasze błędy są i jak możemy je poprawić. Inni nie mają z tym nic wspólnego. Jasne, kiedy potrzebujemy pomocy, porady, warto się zwrócić do kogoś, kto sobie poradził z tym problemem, który mamy. Ale nie chodzi o to, żeby się jakoś biczować za to, że coś nam nie wyszło. Zobaczycie, że kiedy sobie okażecie taką życzliwość, dobroć i zrozumienie, ale jednocześnie będziecie siebie ciągnąć do góry i będziecie siebie prowadzić przez te wszystkie sytuacje, które wam sprawiają problem, zobaczycie, że o wiele łatwiej będzie wam przełamać te trudności. Bo my nie potrzebujemy więcej bicia, my potrzebujemy więcej miłości, więcej zrozumienia, więcej akcji i więcej życzliwości prowadzenia.